I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Siemanko, z tej strony Yoshimo. Gramy oczywiście w grę nową GRID dwa. Na moim kanale oczywiście gra no, może nie jest nowa. Może mnie trochę być słabo słychać, ponieważ y, ta gra jest trochę głośna. Zaczynamy nową karierę. Piękne miasto. Chicago, o kurde. Miasto wielu Polaków w, Ang- w Ameryce.
Hej stary, ciężko pracowaliśmy, by zajść tak daleko.
No to but, jedziemy, kurde. Zobaczymy, czy coś się stanie.
Zachowaj spokój, jedź tak jak zazwyczaj, a na pewno zostaniesz zauważony.
Zobaczymy, czy nam się uda wygrać, czy nie. A, rozjebałem się trochę.
Panuj trochę nad autem. Masz trzecie miejsce.
Ale ładnie chodzi ten Mustang, piękna maszyna.
To ostatnia szansa, żeby zająć pierwsze miejsce. Jesteś na drugim miejscu.
O, rozjebałem trochę to auto. To takie ładne było. Ale to nic, straciło trochę na wadze. <laughs>
Widzowie oszaleli na twoim punkcie. Nie zwalniaj. Poszło ci rewelacyjnie. Publiczność szaleje. Ja nie byłem w stanie policzyć wszystkich telefonów, którymi cię nagrywano. Teraz na pewno ktoś nas doceni. Zobaczysz.
Jeszcze wyjebałem na koniec.
Dobra, ziom, objęłeś prowadzenie na samym...
<laughs> Nie ma co. Ale ładnie, ładnie, ładnie.
Mówi Patrick Callahan. Widzę, że twoje filmiki wywołały niezłą burzę wśród miłośników wyścigów. Zdobyłeś całkiem niezłą grupkę fanów. Poszukuję kierowcy z aspiracjami, który pomoże mi w
O, tak żeby wyświetlenia mi na YouTubie teraz szły, to Jezus Maryja.
Jeśli zainteresuje cię moja oferta, będziesz mieć okazję uczestniczyć w serii wyścigów na niespotykaną dotąd Nie musisz decydować się już teraz.
I lajki, ohoho. Marzenie, marzenie.
Załatwiłem ci możliwość treningu na torze Indianapolis Motor Speedway.
Harrison Carter. Club Track Day, Indianapolis.
Korzystaj z niej do woli i rozważ moją ofertę.
O kurde.
Odezwę się za kilka dni.
Co tu mamy? Inwestor. Patrick Callahan.
Mówiłem, że twój ostatni wyścig wzbudzi sensację.
O, Indianapolis. Bardzo ładny tor.
Słyszałeś o Patricku Callahanie? To właśnie z jego powodu tu jesteśmy. Chcę zorganizować światową serię wyścigów, która będzie globalnym fenomenem. A przynajmniej on tak twierdzi. Dziś jest dzień testowy. Pokaż Patrickowi, na co cię stać.
Pokażemy, co stać nas.
Zanim wciśniesz gaz do dechy, spróbuj zapoznać się z trasą. Za tym szerokim lewym wirażem na nasypie czeka cię paskudny zakręt w lewo. Zjedź na prawo i wypatruj znaczników odległości. One pomogą ci ocenić, kiedy zacząć zwalniać. Zmniejsz prędkość i zacznij wypatrywać znaczników. Inaczej przestrzelisz zakręt. Dobra robota. Świetnie wyczułeś punkt hamowania. Dobra, pora na drift. Rozpędź się porządnie, wciśnij hamulec i gwałtownie skręć przed wejściem w zakręt. Trzymaj zakręt, aż auto zarzuci tyłem. Będziesz musiał dodać gazu, żeby utrzymać drift. Przygotuj się. Na następnym zakręcie wejdź w drift. Niezła prędkość i solidne wykonanie. Prowadzisz jak mistrz.
Jak mistrz, kurwa, ledwo co wyjechałem z tego zakrętu. Porażka, porażka. Ale Mustang bardzo pięknie gra.
Zakręty za mostem są odrobinę ciaśniejsze, dlatego nie wahaj się odjąć trochę gazu, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Mustang pięknie gra po prostu. Ten silnik to można słuchać.
Jesteś na ostatniej prostej. Pora docisnąć gaz do podłogi. To było naprawdę imponujące. Patrick na pewno się do ciebie odezwie. Jeśli chcesz, możemy wracać do garażu albo zostać tu chwilę dłużej, żeby jeszcze trochę poćwiczyć. Gdy będziesz gotów do powrotu, daj mi znać.
Spróbujemy jeszcze raz przejechać, zobaczymy, jak to będzie. Z tym driftem lepiej, żeby było.
Znakomicie. Świetnie panujesz nad przepustnicą i doskonale kontrujesz. Przed wejściem w zakręt zredukuj prędkość, a następnie pilnuj tyłu. Jest masa rzeczy, które podczas wyścigu mogą pójść nie tak. Zastanówmy się, co można było poprawić.
O co chodzi z tymi retrospekcjami? Zobaczymy, o co chodzi.
Wybierz moment, od którego chcesz zacząć i wciśnij przycisk retrospekcja.
A, cofasz, poła.
Jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz.
Nie bój się zdjąć nogi z gazu, by wytracić trochę prędkości.
O, poleciałem. Ale tego driftu trzeba się poduczyć troszkę.
To było naprawdę imponujące.
Dobra, zobaczymy. Zakończymy sesję.
Interesuję się wyścigami od dość dawna. Twój występ w Chicago skłonił mnie, by dać ci możliwość przejechania się po torze w Indianapolis. Mam dla ciebie propozycję. Marzy mi się coś, co nazwałem World Series Racing. Wyobraź sobie maniaków prędkości ze Stanów, mistrzów techniki z Europy i azjatyckich królów driftu uczestniczących razem w zawodach.
Ale piękny ten Mustang, Jezus Maria.
Nagroda jest tytuł najlepszego kierowcy świata.
Piękna bestia.
Potrzebny nam jednak impuls, ktoś, kto będzie gwiazdą.
O, będę gwiazdą, kurde.
Twoja rola. Weźmiesz udział w wyścigach przeciwko kierowcom z najlepszych klubów Gdy już przekonać kluby, podpisać umowy z kierowcami, wówczas zorganizujemy własne zawody.
Gwiazda. <laughs> Nie no, bajera. Będę gwiazdą, gwiazdą, ludzi fantazją wyzwalam zazdrość, ziom. <laughs> Nie ma tak być gwiazdą, kurwa.
Potrzebne mi twoje dane osobowe, żeby moi ludzie mogli sporządzić.
Dane osobowe.
Mam przeczucie, że wszystko się uda. Do dzieła.
Yoshimo. Yoshimo. Wiek. dwadzieścia jeden trzydzieści. Kraj Polska. A wpiszemy prawdziwe imię. Sławomir. Imiona. Zobaczymy, czy może jest Sławek. A, przepraszam, że mi się kichło, ale coś mam po prostu dzisiaj. Troszkę chory jestem. Jeszcze raz.
Damy taką nazwę. Jakieś fajne scenki tutaj są, jak widzicie, z rajdów. Wprowadź e-mail. Jak ktoś będzie chciał, może pisać na to e-mail oczywiście. Hasło, kurde. Ale pierdoły. Nie wiem, po co ja to robię. Zamiast jeździć. Dobra. Boże, szybciej, nie mam czasu. Ale muzyczka fajna, tylko stonowana.
Twoje konto witryny RaceNet zostało utworzone. Twoje dane będą wykorzystane przez pozostałe gry korzystające z witryny RaceNet. Na początek otrzymałeś zaproszenie od New Union Race Club i ich naj...
Niech będzie poziom średni.
Podczas wyścigu twoim celem jest przekroczyć metę, nim zrobią to konkurenci.
Dobra, zobaczymy jedną jeszcze, jaki będzie to rajdzik.
Musisz dać z siebie wszystko, by wyprzedzić rywali i zdobyć miejsce na podium.
Zobaczymy, co damy z siebie. Mój Mustang będzie, kurde, gwiazdą, zobaczycie. No, też mają fury, Chargery widzę.
To jeden z najlepszych amerykańskich klubów wyścigowych. Jeśli chcesz zwrócić ich uwagę, zajmij miejsce na podium. Jesteś trzeci, tak trzymać.
Moja biała strzała wszystkich wyprzedzi. Zobaczycie, kurde.
Jesteś drugi. Dobra, Sławek, jesteś na prowadzeniu.
Wygrałem, ale fart. <laughs> Na końcówce wygrałem z kolesiem. Z tym Harrisonem Carterem całym.
Jeden wyścig i jedna wygrana. Pat będzie pod wrażeniem.
O, zobaczymy, jak fani skaczą do góry. Patrzcie, jak mi skaczą fani do góry. sześć tysięcy fanów już.
Dobra, Sławek. Dobra robota. Wiedziałem, że się spiszesz. Dzięki tobie zwróciliśmy uwagę kolejnego klubu, Trans-America Pacers.
Co tu wziąć?
By stanąć z nimi do wyścigu, potrzebny ci Skills.
Masa.
Załatwiłem ci dwa do wyboru.
Mm, to mi się bardziej podoba.
Dobry wybór. Możesz udać się na jazdę próbną dowolnie wybranym samochodem. W ten sposób przetestujesz jego osiągi, nim weźmiesz udział w wyścigu. Sponsorzy umożliwiają ci dotarcie do szerszej publiczności. Za każdym razem, gdy na twoim aucie umieszczona zostanie reklama, sponsor wyznaczy ci zadanie.
Mm.
Jeśli je wykonasz, grono twych fanów znacznie się poszerzy.
Co tu mam za ciekawych sponsorów? Nie ma K S K Logistic przypadkiem? Nie ma niestety. I co teraz mam zrobić? A, dalej, okej. Edytuj barwę gracza. O, jakoś to zobaczyć. O, trochę chujowo.
Karoseria, oczywiście, że czarna. Metalik. Matowego weźmiemy takiego. Matowy. Taki krwisty czerwony. A czekajcie, jakbym dał... Hmm. Metaliczne. Tylko wiecie, taki... Taką Eleanor z niej zrobić. Miała bodajże czarne pasy. Hmm, taka prawie Eleanor. Tylko jeszcze wzór jakbym wybrał, bez wzoru jakby był. Hmm. No taki będzie ładny. Hmm, trochę mam tutaj naklejek. Ale piękna fura, dobra. Zakończ. Zastosuj do wszystkich aut. Tak, niech będą wszystkie auta takie same. Zobaczmy tą bestię.
Jesteś gotów? Zajrzyj do kalendarza i postaraj się wygrać.
Dobra, na dzisiaj starczy. Następne wyścigi będą niebawem. Do widzenia, cześć, pa!